Obejrzyjmy sobie może tego Denisa Załęckiego. Chociaż ja wiem, że to stare, bo to już ma z 3 dni.
Charakterny to musi być zawsze k***a i wszędzie. Dam wam
Ja sobie tylko kartkowałem to trochę. Nie wiem, które to są najlepsze momenty. Jak mogłeś założyć O, trudne pytania. Jak mogłeś założyć OnlyFansa?
Powiedziałeś przed chwilą o OnlyFansie, że on cię z tego bronił. Powiedz mi po czasie, bo ja jak zobaczyłem ten...
Tylko musiał się wypowiadać, bo mu kazali.
Jak ja zobaczyłem tego twojego OnlyFansa, że ty to zrobiłeś, ja się złapałem za głowę, zresztą ci wtedy to powiedziałem, że co ty robisz, ja nawet gadałem z twoim tatą. Co ci wtedy odbiło, że ty się na to zgodziłeś? Że ty to wykonałeś, bo ja do dzisiaj nie mogę tego w ogóle zrozumieć. To było przecież w ogóle bez sensu.
Tłumaczę ci, był zakład, z którego się musiałem wywiązać, chociaż to był zakład z taką osobą, że w sumie mogłem się z tego nie wywiązywać, tak szczerze mówiąc. Ale mówię, k***a, co to mi ktoś będzie mówił, co ja mam robić.
Ale stary, wypadało ci?
Dobra, prawda była taka, że chcieli po prostu robić agencję OnlyFans. A pierdoli o jakichś zakładach.
Wypadało mi.
No właśnie wiem, stąd moje pytanie.
No, nie wypadało mi kompletnie i tak jak mówię od zawsze, wstydzę się tego. Dojebałem, wstyd mi za to, wstyd mi za to. Czy cofnąłbym czas? Cofnąłbym czas. I tyle. Co mam ci więcej powiedzieć? Mam teraz płakać, k***a?
Wiesz co, co mi możesz powiedzieć?
Za to, że ujebałem
Powiedz mi,
A ciekawe, co on tak naprawdę, tylko że wiecie, on nigdy nie powie, ale tak naprawdę, co on sobie myśli w głowie. Czy jest mu przykro, że mu w internecie go cisną? No bo każdy chyba chce być trochę lubiany. No a Denis jest taki nielubiany w internecie. Ciągle gada, że o, teraz to już bez kitu, teraz to już będzie tak, później nie wychodzi. Ciekawe, czy czasem jak właśnie leży z Sandrą, tak mówi, kurde, chciałbym, żeby tam dobre słowo o mnie ktoś powiedział. Tutaj z rodziną jest skłócony, z kolegami już jest skłócony. Dużo stracił.
co ci wtedy
No ale też, wiecie, to kwestia wychowania, no on jest w takim środowisku, uważa to za normalne. Ciekawy jestem, jak się wyjaśni ta sprawa z szalonym reporterem.
przyświecało w twojej głowie, że się na to zdecydowałeś, bo to mnie interesuje.
zwała po prostu. Ja, słuchaj, wiesz co? Ja jestem k***a, ci to powiedzieć. Gdyby to nie było d***ane, to
Oho.
bym wziął, wiesz o co chodzi, gdybym miał kobietę, która ma na przykład OnlyFans, to bym sobie robił k***a kontenty, żebym przegonił tych wszystkich k***a, te gwiazdy wszystkie, bo oni nawet nie potrafią dobrze tak naprawdę. I tyle.
Krótkie cięcie, bo tym razem Denis miał telefon, ważny telefon, ale wracając, zapytałem cię, co cię kierowało tym, no bo ja uważam, że to jest straszny wstyd, szczególnie dla ciebie, bo zobacz, przed chwilą wypowiedziałeś się na temat zasad, tego, co Tyson chciał gdzieś wprowadzić i tak dalej, i tak dalej, i powiedziałeś, że patrz, jaki to jest wstyd, a na przykład w tamtym momencie nie przyszło ci do głowy, że zrobisz sobie wstyd na całą Polskę?
Dzień dobry.
I to nie tylko przed ludźmi, przed którymi ty się chcesz pokazywać, ale przed wszystkimi.
Wiesz co, nie brałem sobie tak tego do bani, że zrobię wstyd, ale zrobiłem sobie wstyd, zrobiłem wstyd moim przyjaciołom, zawiodłem, przeprosiłem, wszyscy mi wybaczyli, jest wszystko sikalafą.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Jak to się mówi, dobrze mówię? No, jest wszystko git.
Bonus BGC.
<clears throat> Tylko że ja nie skrzywdziłem tym nigdy nikogo. To ja skrzywdziłem siebie tylko. Nikogo z moich najbliższych, nikomu z tym nie zrobiłem krzywdy. A Krystian Kuźma Tyson chciał skrzywdzić ludzi grypsujących.
Dobra, tylko wiesz, ja tylko zapytałem cię o to, żeby porównać, ale chodzi mi o to, Denis.
Było mi wstyd, jest mi za to wstyd, ale
No ale na przykład tacie też zrobiłeś wstyd tym, nie?
no, zrobiłem sobie i mojej rodzinie wstyd.
I takich decyzji w twoim życiu było kilka, może nie takich jak z tym OnlyFansem.
Nie było takich decyzji, za które mi jest wstyd. Dawaj jakąś podaj.
Dobra.
Dobra, muszę się...
No dobra, dobra. Co tu się dzieje? Czemu kładłeś się przed wielkim Bu? To tam. Czemu nagle zaczął popełniać? Czemu ośmieszył się dla temat jego? Ja bym o tej Sandrze. Jesteś Przepraszam szpilkę. Natan nauczył. Oglądam program Szachta. Pogodzeni się z tato. O.
Mimo wszystko ci powiem, uważam, że powinieneś wyciągnąć rękę.
Ej, nie muszę. Możesz mówić. Wielokrotnie wyciągałem rękę, czasem wiesz.
No ale tym razem kto ma wyciągnąć rękę?
A nie.
Widzę dumę, jak patrzysz, jak rozmawia z Szachtą.
Ale to jest co innego, że widzę dumę i czy widzę autorytet, to jest co innego. A co innego są sprawy rodziny, za które czasem, wiesz, nie wyciąga pierwszej ręki, bo co, gdyby to chodziło tylko o
Kurde, szkoda właśnie, że... No jestem ciekawy, jak się ta sytuacja z Szalonym wyjaśni. Jestem ciekawy właśnie, co ten Denis... No ale to... Och Boże.
mnie, to by tam chodziło o mnie, ale jestem osobą...
Ja w ogóle widziałem, że ten jego ojciec płakał na wywiadzie.
Po prostu nie będę tego komentował.
To jest twoja wola. Natomiast powiem ci, że robiąc wywiad z twoim tatą, ja widzę, że on wyszedł ponad to wszystko, bo będąc tak z tobą skłóconym, wcale nie musiał cię aż tak bronić, a jakby nie patrzeć, on jednak broni cię w tym całym konflikcie i patrząc na twoją minę. Ja trochę też rozmawiałem wczoraj z twoją mamą.
Tak, ale wy właśnie, kurwa, <clears throat> on tam je właśnie kurwa, nawet nie bronił. Kurwa mać. On tam nawet...
Czego się tak cieszysz, jak go słuchasz?
Ale bo kurwa, bo go stłamszył kurwa, inteligencją i pokazał mu, że jest kretynem. Ale ludzie chyba wolą bardziej kretynów tych, którzy okłamują ich tym, że no dzisiaj tak i wiesz. No i wolą takich stłamszonych ludzi, niż kurwa inteligentnych, tych, którzy pokazują prawdę, tylko że krzyczą.
Denis, wróćmy do taty. Nie uważasz, że powinieneś się z nim dogadać i wyciągnąć rękę?
Ale ja tego nie będę komentował na razie, to są moje sprawy i jego sprawy.
To ci tylko powiem na sam koniec, już kończąc ten temat, że jak rozmawiałem i ruszyłem temat Wigilii, pewnie to widziałeś, tam się śmialiśmy.
Nie, właśnie nie widziałem.
Na samym końcu zapytałem, że mieliście bardzo dobrą okazję, tak, że mieliście okazję się pogodzić, bo była Wigilia. I powiedział, że nie było cię na Wigilii. Się tam zaśmiałem z tego, że powinieneś więcej rózgę dozdać, jak byłeś młody, to było mniej problemów na starość. Co nie zmienia faktu, że no widać było od razu, jak tylko ruszyłem temat Wigilii, że no nie jest mu przyjemnie, że nie spędzacie jej razem, stary.
No wiadomo, przykre jest to, że rodzina ma rozłam i nie spędza razem świąt. No no co, no jest przykro i tyle w temacie, no ale tak się dzieje, nie? Tak się czasem dzieje, nie?
Włączam dalej, ale nie ukrywam, że zabłysnąłbyś, gdybyś to ty wyciągnął rękę, tak uważam.
A czy tobie to nie przeszkadza, że Denis robi taki
Gdzieś tutaj było o tych fetyszach widziałem. Gdzie to jest? Mitomania, masz taki problem, ustawiasz pytania w Q&A. Bookmacher, nie boisz się aresztu, latanie z szachtą, psycholog nie zna życia. Mózg mi się wyłącza, szalony reporter, chce konferencji z szachtą. A gdzie będzie waleczka? Ktoś wie, gdzie jest te o tych fetyszach? Czy to dali, że to są łatwe pytania? Czemu ty zawsze się interesujesz na ry? <laughs> No, interesuje mnie takie rzeczy, nie? Ktoś pamięta, czemu on nie dał w tym tego tematu?
Słuchaj, ja od razu zaznaczę, że ja nie obejrzałem całego materiału, bo ja tak naprawdę teraz w tym świecie freakowym, jak są gale, na których jestem jako komentator, to na nie przyjeżdżam, tak to w ogóle się nie ruszam i nie oglądam, zazwyczaj jestem za granicą właśnie a propos i nie śledzę wszystkiego, więc ja nie obejrzałem materiału Szalonego Reportera, ale w momencie jak
O, dobra, będzie na ten temat, to ciekawe może być.
wybuchła ta cała sytuacja i było głośno o tym, że coś się stało, zobacz, wszystkie podejrzenia poszły na ciebie i koniec końców to, co wstawił Szalony Reporter, no jednoznacznie wskazuje na związek z tobą i ja nie rozumiem, jak ty mogłeś się wmanewrować w taką sytuację, wiedząc, jakie będą konsekwencje.
No właśnie, nie będzie żadnych konsekwencji.
Okej.
No.
Nie wiem, co mogę dodać, natomiast to, że to wyszło w internet, te powiązania z tobą, no nie uważasz, że mogłeś tego uniknąć w życiu, nie dopuszczając do sytuacji, która się wydarzyła?
Z szalonym reporterem? Ja nie mam nic do dodania.
<laughs> Czyli nie porozmawiamy na ten temat.
Nie, ja nie rozmawiam na tematy <clears throat> takie. Pogadamy za jakiś czas, jak się sprawy wyprostują.
Rozumiem, no, rozumiem, że nie chcesz o tym rozmawiać podczas wywiadu, no ale analogicznie możemy podejść do tej sytuacji w taki sposób, że nie rozmawiamy po prostu o tym, co się tam wydarzyło, ale sam motyw pakowania się w historię,
Widziałeś mnie na kamerach?
no wiadomo, że nie.
No to o co ci chodzi?
Dobrze.
Ale co mnie interesuje, co ktoś mógł komuś zrobić? Co mnie to interesuje? Co ze powiązania ktoś jakieś tam se robi, no to...
Ty sam wrzuciłeś Instastory, że pójdziesz siedzieć.
Ale to se bekę robiłem z tego.
Dla żartu.
Ja tam nie byłem, ja nic nie zrobiłem, a ja nie wiem, czy jakie tam powiązania on sobie tam wklejał, co mnie to interesuje? Ja się...
Denis, ta rozmowa trwa już na tyle długo, że rozmawiam... Dobrze. Wiem, że się nie wypowiesz, więc nie mam po co ci ciągnąć za język, ale uważam, że ta rozmowa trwa już na tyle długo, że rozmawiamy właśnie o tym, że twoje decyzje w życiu prowadzą cię w jedną
No i widzicie, tak jak mówiłem, jak oglądałem film Szalonego. Nikt się nie rozjebie i Nikt nie poniesie konsekwencji. W sensie, że tak jak Denis mówi. Mówicie, że to było w tym temacie OnlyFansa.
Powiedziałeś przed chwilą o OnlyFansie, że bez sensu.
Tłumaczę ci, były czasy
Przyświecało w twojej głowie, że się na to zdecydowałeś.
niebieskie, bo oni nawet nie potrafią dobrze tak naprawdę. I tyle.
Krótkie cięcie, bo tym razem Denis miał telefon, ważny telefon, ale wracając, zapytałem cię, co cię kierowało tym, no bo ja uważam, że to jest straszny wstyd, szczególnie dla ciebie, bo zobacz, przed chwilą wypowiedziałeś się na temat zasad, tego, co Tyson chciał gdzieś wprowadzić i tak dalej, i tak dalej.
Dobra, nie znajdę tego. Gdzieś 40, mówicie 7 minuta. Bo jestem ciekawy o tych fetyszach.
Przelać na mnie, a nie na nią. A że później było po walkach, po tym wszystkim hejcie, to mówię, słuchaj, skoro mnie to kręci, można z tego zarobić pieniądze, zróbmy sobie.
Okej, tutaj gada, tutaj gada.
Ona nigdy w życiu nie była w związkach, nie zdradziła swojego faceta żadnego. Była lojalna, była oddana. Jak ona jest czyjąś kobietą, to jest oddana w 100%. A że mnie to kręciło, to ona to zrobiła dla mnie. Więc powinni wszyscy ten hejt przelać na mnie, a nie na nią. A
Czyli Sandra nie chciała go, dobrze rozumiem, że nie chciała go zdradzać, ale on poprosił?
że później było po walkach, po tym wszystkim hejcie, to mówię, słuchaj, skoro mnie to kręci, można z tego zarobić pieniądze, zróbmy sobie k***a O, czyli OF-a.
Czy ja coś się gubię?
I tyle. Ja otworzę się do ludzi, chcę, leży mi na sercu to, że się muszę ukrywać. Ja się nie chcę w końcu ukrywać, mam to w chuj, bo i tak to, co robisz, to i tak prędzej czy później wyjdzie, jakaś para się rozpali, wstawią ci do internetu, nagrają to, jak się z nimi umawiasz, albo ci nagrają ukrytą kamerą, wyjdzie przywiał, będę się za to wstydził. A tak wezmę to na barę, powiem prawdę, jak jest.
No ale przecież było tak, że jak to wyszło, to przecież Denis nawet do mnie pisał, że to nieprawda. Więc tu się trochę to nie klei.
Pokażmy to światu, w chuj to mamy, czy będzie krytyka. Ja jestem otwarty, chcę pokazać, jaki jestem naprawdę od A do Z i tyle.
No i dobra, i czego ty się spodziewasz w momencie, w którym tak bardzo się rozwścieczyłeś na tym programie, podczas gdy parę miesięcy później okazało się, że to, co oni mówili, znaczy nie wiem, czy wszystko, ale część tego, co mówili, okazała się prawdą, więc ci ludzie, którzy oglądają to zza kamery, twierdzą, że wtedy musiałeś kłamać i dlatego się na ciebie wściekają.
To niech się wściekają. A co mi?
Ale no rozumiesz, o czym mówimy.
Ja rozumiem, że ludzie sobie myślą mówić, miło, to on ma jakąś chorobę, jakiś, jak to się mówi, dwubiegunówkę, tak? Ma dwubiegunówkę, że raz jest tak, a później jest tak.
Chorób może być dużo.
No nie no, wtedy były tak, że ją odciągałem od internetu i tak utrzymałem te 2 lata, że nikt jej z was nie znał. Poznał dopiero po ciosie i Natanie. Gdyby nie cios i Natan, w życiu by się nie wiedzieli, że to jest moja kobieta. W życiu by się nie wiedzieli, że że ona była kiedyś z Józefem. Byście jej nigdy nie widzieli na konferencjach. Ale że zaczęły wychodzić, to mówię, to. Później walka była z Madzią, później wyszło parę rzeczy. Mówię, dobra, jedziemy.
Zobacz, no i widzisz. I zobacz, jak wyzywałeś Madzie i co o niej mówiłeś.
Dobra, jakieś to. Czekajcie, muszę znaleźć jeszcze to i zaraz sobie przejdziemy do tego tematu.
A, dobra, to ja wiem, bo ja w ogóle nie śledziłem na przykład, co się dzieje z Stanowski. O.
Proszę bardzo, jak serce mi bije, człowieku. 170 puls spoczynku. 180 puls. Dziękuję, Sylwester. Dziękuję za to, że mnie co dojeżdżasz. 180 tetto spoczynku, kurwa.